Nasz ostatni dzień w Dalat. To miejsce bardzo, bardzo polecamy. Podamy później namiary. Właściciele traktowali nas po prostu, jakbyśmy byli ich znajomymi, przyjaciółmi, dbali o nas na maksa, dawali nam kawę, ile chcieliśmy. Teraz pani na przykład nam przyniosła deser wietnamski,
K.
który nazywa się...
K.
Deser nazywa się ke, ale prawdopodobnie źle to wypowiadamy. Ke. Ke. Tutaj są takie fasolki, imbir, ryż.
I tak ma konsystencję coconut milk and what's more?
And rice.
Groszek, ryż, mleko kokosowe, no i czujemy imbir.
I tak. A, no i oczywiście mnóstwo cukru, jak to w Wietnamie, wszystko jest mega słodkie.
W tamtą stronę.
Wiem, wiem, ale chcę jeszcze powiedzieć parę słów o Dalat. Ogólnie jest to miejsce, które jest chłodniejsze o wiele, to znaczy o parę stopni niż reszta Wietnamu, a na pewno Wietnamu Południowego.
Tak, teraz.
Dlatego też tutaj od lat Francuzi jeszcze, jak tutaj mieli kolonię w Wietnamie, lubili przebywać sobie w tej miejscowości, takiej górskiej, jest świeże powietrze, jest bardzo przyjemnie. To powietrze jest głównym atutem. Tak, jeżeli chodzi o jakieś tam widoki, no to szczerze mówiąc mi się bardziej Bieszczady podobają. To znaczy są fajne rzeczy, ale jakichś tam mega atrakcji rzucających totalnie na kolana to raczej nie ma. A ty co sądzisz?
W ogóle Dalat jest nazywane Małym Paryżem i mają swoją wieżę Eiffla, której dalej nie widzieliśmy, <laughs> ale zobaczymy.
Ale zaraz pewnie zobaczymy i pokażemy.
Tak, oprócz tego miasteczko jest mega super i klimatyczne, od razu poczuliśmy tą energię, w ogóle poczuliśmy się trochę jak w Zakopanem.
Tak, mieliśmy zostać tutaj, znaczy nie mieliśmy, bo nie mamy planu, jak sama nazwa kanału wskazuje, ale myśleliśmy, że zostaniemy jeden dzień, a zostaliśmy w sumie 3 powiedzmy, no mniej więcej.
A, no tak, tak. Myślę, że to też my byliśmy stęsknieni za to, bo tutaj trochę się czujemy jak tak polsko.
Tak.
I są truskawki.
Po raz pierwszy widzimy rosnące w lutym.
Truskaweczki! I pełno warzyw, owoców, jest wszystko, dlatego że jest chłodniej. I my byliśmy po prostu za tym stęsknieni, pojechaliśmy gdzieś w góry, poczuliśmy się jak w polskich lasach, właśnie jak w Bieszczadach.
Akurat dla Polaków to może nie być mega atut, bo jak ktoś jedzie do Wietnamu, no to pewnie chce, żeby było gorąco, żeby było azjatycko i tak dalej.
Tak, tak.
Ale no dla nich no, to jest duży atut. Jest tu bardzo czysto, ludzie są mili, mówią dosyć, dosyć dobrze po angielsku z reguły. Polecamy.
Polecamy.
A my teraz jedziemy nad morze. Ale jeszcze pewnie wam coś pokażemy za chwilę w Dalat.
Ciao!
Tak jak mówiliśmy, że jeszcze wam coś pokażemy, to tutaj jest Crazy House. Jest to hotel i można tutaj spać, jak również go zwiedzać. Widać tutaj inspirację Gaudim. Jest stworzony przez fankę Gaudiego. Niestety przed nami jeszcze długa droga, więc tym razem nie wejdziemy do środka. Zobaczyliśmy tylko tyle, co z zewnątrz, motor cały w bagażach, ale jeżeli ktoś będzie tutaj i będzie miał trochę więcej czasu, to jak najbardziej może zajrzeć i zobaczyć.
Wietnamczykom sentyment do Francuzów pozostał i dlatego wybudowali sobie
Mini wieża Eiffla!
taką mini na kilkadziesiąt metrów. W sumie na dobre im to wyszło, bo dzięki temu mają wieżę. Nie, czekaj, jak to się nazywa.
Nadajnik.
Dzięki temu internet dobrze działa. Żegnamy się z Dalat. Już ostatecznie. Jak to zwykle na trasie bywa, spotkaliśmy in the middle of nowhere pana Duńczyka, który mieszkał kiedyś w Stanach i ma piątkę dzieci. Jedno mu się urodziło 10 dni temu w Wietnamie.
Crazy man.
Yeah, I know.
Zdążył już powiedzieć tej pani, żeby się chętnie z nią ożenił, mimo tego, że miał już dwie żony, ale spoko, bardzo miły ziomek.
How are you doing? Yeah, don't. But I can make.
A Ula wygląda zjawiskowo w tym świetle słońca. Jej oczy są takie niebieskie.
Zjawiskowo.
Okay. Hello, hello, hello.
Selfie!
Yeah.
Crazy selfie.
And that's their bike. That's their bike. Oh, look at this bike. It's okay, bike. What time is it? Do we know?
We still have some time.
Yeah. Actually, I tried a few times coming up here, and it gets dark. That's no fucking fun, man.
When it's getting closer to sunset, better go home. I mean, hide. But we'll go down, it's warmer there. Posilamy się wietnamskim browarkiem i ruszamy zaraz dalej w trasę.
Yeah, man. Dania. I'm from Dania. <laughs>
Jechaliśmy sobie spokojnie motorkiem i nagle naszym oczom ukazało się coś takiego. Jesteśmy w miejscowości Nha Trang i jest tu jeszcze więcej Rosjan niż Mui Ne, czy jakkolwiek to się nazywało, gdzie byliśmy wcześniej, prawda?
Nie wiem co, ale tak.
A czapeczkę kupimy?
Kupimy, oboje już tam są.
Co tam masz?
Olejek kokosowy, który jak widać nie jest olejkiem, co stanowi o tym, że jest zimno.
I co, chyba ruszamy stąd jutro, co?
Nie odnajduje się.
Chyba tak. Strasznie tutaj jest turystycznie, mnóstwo ludzi, a my chcemy chyba uderzyć w głąb kontynentu. To znaczy właściwie nie wiadomo, po co tu przyjechaliśmy w takim razie, ale jeszcze może jutro coś odnajdziemy, jakiś sens.
Bo chcieliśmy przejechać tą piękną drogę.
A, ta droga to było coś... Po prostu się zatrzymaliśmy w pewnym momencie i oniemieliśmy, jak zobaczyliśmy te wodospady, które tam z 200-300 metrów płynęły sobie taką długą, długą linią.
Nagle się wyłoniły, po prostu było wszystko, były chmury, byliśmy w niebie, było zimno, był mrok, było szczęście, była radość, była roślinność przeróżna, od sosenek polskich po awatara.
Tak, to było niesamowite. Tylko że tego pewnie nie będzie widać na filmie, no bo w sumie zdjęcia tego nie pokażą.
Nie będzie, na pewno nie one tam.
To zrobiło na nas niesamowite wrażenie. Najfajniejsza rzecz w Wietnamie póki co. Także bardzo polecamy trasę z Dalat do Nha Trang, a nie za bardzo polecamy samą miejscowość, chociaż w sumie jeszcze się za wcześnie się wypowiadamy, nie chcemy spalić.
Nie wiemy, no nie wolno tak.
Zobaczymy jutro, jak za dnia to będzie wyglądać i co tu jest do zrobienia wokół miejscowości. To do jutra! Uciekliśmy z miejscowości Nha Trang. Chodzi o to, że po prostu było tam dosyć tłoczno. A poza tym zdecydowałem, że przez długi czas nie będę używał Airbnb, dlatego że wynajęliśmy mieszkanie. Było napisane w ofercie, że jest całe miejsce dla nas. Okazało się, że całe miejsce to był pokój z łazienką. Co prawda oddzielną łazienką, no ale jednak nie był to cały dom. Jeżeli chodzi o to, że mieliśmy sam pokój, a nie całe miejsce, no to to trzeba będzie reklamować.
No, bardzo fascynujące. No ale z uwagi na fakt, że robiliśmy sporo o hotelach i różnych miejscach, gdzie nocowaliśmy, no to nie polecam czasami Airbnb, a czasami polecam.
No generalnie miasteczko całkiem fajne, wszystko tam jest, ale no przytłoczyło nas, przytłoczyło, tym bardziej po tej całej przyrodzie, którą wczoraj przeżyliśmy.
A, właśnie.
Dla samej drogi warto było tam pojechać. No a miejscowość, no to no, jeżeli ktoś ma na przykład 2 tygodnie urlopu i tylko tyle i chce odpocząć i potrzebuje luksusu, to fajnie, fajnie, jest co robić.
Jest. Ale też trochę się człowiek czuje, jakby był na Krymie albo w Odessie.
No ale tak dla nas to...
Wszędzie słychać rosyjskie, więc jeżeli chce się odpocząć od Europy i chce się pobyć w Wietnamie, to Nha Trang nie polecamy.
Tak, no to to jest wielkie blokowisko wielkich hoteli,
Ogromne hotele, a my tymczasem ruszyliśmy na prowincję, uciekamy od morza i jedziemy do miejscowości, gdzie będzie mało turystów. I coś tam pewnie nagramy.
niedaleko granicy z Kambodżą.
A, właśnie, blisko Kambodży. Mnie to korci w ogóle, że wziąć ten motorek i pojechać do Kambodży, ale myślę, że by nas nie puścili. Bo tu w Wietnamie się jeździ tak, że te motorki są zawsze na jakiegoś innego człowieka, kupno jest nieoficjalne, po prostu ktoś przekazuje blue card, czyli niebieską kartę motoru. To jest najważniejszy dokument, ale właścicielem się oficjalnie nie jest, także pewnie przez granicę nie puszczą. No, oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, nie mam prawa jazdy na motor, nikt tego tu nie sprawdza, wszyscy Europejczycy, no dobra, skrótowo mówiąc, biali jeżdżą bez prawa jazdy. Wykupiłem niezłe ubezpieczenie przed wyjazdem, dopiero później agent powiedział mi, że no niestety, ale jak się nie ma ważnego prawa jazdy, to nie działa. <laughs> W Wietnamie jakby coś odpukać się wydarzyło, to nie byłoby za dobrze. No dobra, no to chyba na tyle. Mamy nadzieję, że pokażemy dzisiaj jakieś jeszcze fajne widoczki, a jutro pewnie miejscowość, do której dojedziemy. A może dzisiaj gdzieś dojedziemy, zobaczymy, bez planu. Ważne, że jest kokos i kawa. W sumie to standardowo walnąłem 3 kawy. Przy drugiej kawie pani już się troszeczkę zdziwiła, ale przy trzeciej już się śmiała. To jest dobry kraj dla uwielbiaczy kawy. Musimy poprawić bagażnik, bo na tych dziurach, gdzie teraz jeździmy, całkowicie się przesunął do tyłu. W ogóle jesteśmy obydwoje w ciężkim szoku, że to się trzyma odpukać.
Nie, ja nie jestem.
Dobra, ja jestem w ciężkim szoku. Myślałem, że to się rozwali szybciej. A, pokażę wam jeszcze tutaj kawałek Wietnamu. Standardowe stoisko z bułeczkami. Stoisko z jakimiś warzywami. Wietnamska droga donikąd. Trochę śmieci. Ula, motorek i Mr. Anderson, czyli ja.
Bartek się naspidował kawą i szaleje. Łazi po wiosce.
Faktycznie byłem takim mrukiem jeszcze pół godziny temu, że pani w restauracji bała się mi wydać resztę, bo byłem taki nabuzowany. Trochę za wcześnie się pochwaliliśmy z tym bagażnikiem, bo chwaliliśmy, że wszystko ok, a okazuje się, że spawy puściły i musimy do spawacza podjechać.
Wszystko to się teraz trzyma na kilku blaszkach, także jedziemy teraz to ogarnąć do wietnamskiego spawacza. Pan spawacz okazało się, że mieszka 300 metrów dalej, a obsługuje Hondy. My mamy Hondę. Zobaczcie, jak Honda piszą. Ale koleś jedzie z jakąś trawą. Czy jakąś trzciną.
Nie można patrzeć.
Nie patrzcie teraz na YouTube, bo wam się oczy popsują. Na YouTube.
A słuchaj, może ktoś faktycznie to przyspawać.
A tu fajnie ubrania się suszą. Sorry.
Tak.
Hello. Ludzie, co z drewnem pracują, zawsze jacyś tacy szczęśliwsi są. Ta praca z drewnem jest taka szlachetna. W końcu Józef był cieślą. Chciałem powiedzieć ojciec Jezusa, ale to się <laughs> wytnie. Tu pan klient przyjechał jakimś sprzęciorem.
Cái này nó chở cái gì mày?
Po co budowa, jak jest stacyjka? Ale jakie fancy ma ten, kierownicę fioletową.
Ciao.
Vào.
Panowie się pytają, dokąd jedziemy. Powiedzieliśmy, że do Pleiku. Powiedzieli, że long way.
Nha Trang Pleiku.
Pleiku, Hanoi. Pleiku, and then later Hanoi.
Hà Nội.
Yeah.
À.
Ja po angielsku, pan po wietnamsku i się dogadaliśmy jakoś. Ale w ciężarówce też nie mają obudowy. Kocham Azję za to. Tu nie ma norm Unii Europejskiej, ale jakoś wszystko się zgadza. Mało wypadków, wszyscy jeżdżą na czuja, wjeżdżają sobie jeden na drugiego. Luz.
Tak. Nie ma tych wszystkich norm i zasad, na rondzie nie ma krawężników i pasów, a wszyscy potrafią jeździć i się dogadują. I to ruch jest
Tak. I nawet płynnie to idzie, bo w sumie wcześniej myśleliśmy, że nie ma zasad, a one są. Jest tak, że po prostu płynnie się wjeżdża. Kto pierwszy, ten lepszy i czasami jak wymusisz, to ten drugi czuje.
To ewentualnie większy.
Większy zawsze ma pierwszeństwo, to niewątpliwy fakt. Pan sąsiad, który tu przyszedł, zapytał, czy chcemy tym jechać do Hanoi. A mówimy, że tak, że chcemy tym. A on mówi, ha, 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 śmieje się, że po prostu tym to możliwe, że nie dojedziemy sprzętem. A mówimy, że z Saigonu przyjechaliśmy. A on mówi, wow, z Saigonu na tym? Nie do wiary. Ale to jest prawdziwa, oryginalna Honda z silnikiem DTEC, czy tam DTEC, czy jak to się czyta. To będzie jeździć po zakończeniu świata nawet. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej, gdzie pan pompuje ręcznie. I dolewamy trochę paliwka, bo przed nami nie wiadomo co, ile terenów górskich i czy będą stacje benzynowe. Chociaż jak teraz zobaczyliśmy tą miejscówkę i takie pompy widzieliśmy po drodze, to myślimy, że będzie dużo takich miejsc. Prawda, Ula?
Tak.
A przed chwilą co nam się wydarzyło?
Spawy te, co spawaliśmy, poszły sobie.
Tak, także będę jechał z tym plecakiem z przodu. Ale nawet mi to specjalnie nie przeszkadza, bo czuję, że lepiej jest motocykl obciążony, że z przodu jest większy ciężar, a nie, że z tyłu jest dużo, a z przodu mało i buja cały czas ten tył.
Co to było? Traktorek!
Te wynalazki mnie rozwalają po prostu. No i wykrakaliśmy. Odpukać, odpukać, a stało się.
Żegnamy nasz stary bagażnik.
Bagażnik wygląda tak.
Nie wygląda.
No i teraz mamy nadzieję, że panowie dorobią jakieś bagażniki na boki.
Afera się zrobiła w ogóle, przyprowadziło nas tutaj czterech chłopaczków. Pan ochroniarz z jakiegoś sklepu przyszedł i nam pomógł. Zaczął mówić po swojemu, pakli, pakli, my nie rozumiemy. No i pomógł, znalazł jakichś chłopaczków, którzy nas tu przyprowadzili.
Dobra, nie nagrywam aż tyle, bo się zestresują i nam nie zrobią tego bagażnika jeszcze.
Bo sami byśmy tu nie dojechali. Kazali usiąść, czyli długo będzie.
Pokazali nam tam te krzesła, żeby tam usiąść, więc idziemy usiąść. Ula zamawia kawę po wietnamsku.
Non? Non?
Nóng.
Mhm. Yes, thank you too.
Tu.
O to chyba pani mówiła po angielsku. Coś tam duba.
Coś tam dłubią, no. Hello. <laughs> Kawka się robi, herbatka gotowa. Rzecz, która mnie bardzo, ale to bardzo zadziwia w Wietnamie, że wszędzie jest Wi-Fi. Jesteśmy w jakimś zapyziałym sklepie, spożywczaku. Oczywiście jest kawa, tak jak w wielu miejscach. Ula poprosiła dziewczynę i dziewczyna wpisała jej hasło i jest Wi-Fi.
W sumie jak w domu, nie?
No tak, trochę jak w domu, no bo w sumie ludzie tu mieszkają i udostępniają, ale w takich czasami miejscach, gdzie ludzie nie mieszkają, jakieś takie niby targowisko, niby jakieś stoisko i jest tam Wi-Fi wszędzie.
I bym udostępniała swoje. Tak, tak. I to dobre.
Dobre Wi-Fi. Jeżeli chodzi o internet, Wietnam, Kambodża też, jesteśmy w szoku i pod wrażeniem. No dobra, trzeba napić się kawy.
Dzięki temu możecie nas oglądać. Tak, na waszych tabletów tutaj.
Dzięki temu możecie oglądać Filipiny, które wrzucamy stąd faktycznie. Okej, trzeba napić się kawy, bo za mało gadam bez kawy. Idziemy, bo wygląda na to, że nic tam nie zrobili, tylko odspawali stary bagażnik.
A nie, no.
Na razie wygląda to tak. Ale to tylko faza wstępna, mamy nadzieję.
A który to jest? Może on pojechał do sklepu po coś, a my od razu...
Może. Wykażemy się cierpliwością, co? Tu w Azji trzeba być cierpliwym. Nie denerwujemy się jeszcze. Znaczy ja jestem zawsze na nich zdenerwowany trochę, na tych Wietnamczyków, bo zabierają się za to, nie pytają w ogóle, co mają robić. I jak ja chcę coś poprawić, to sykną na ciebie, żebyś się odsunął w ogóle.
Choler.
Robią co chcą, nie?
<laughs> Mnie to bawi.
Ula ma cierpliwość do rozmów. A w ogóle najlepsze jest to, że Wietnamki, zwłaszcza Wietnamki, na przykład jak mam zapłacić, to one się mnie boją, prawda?
<laughs> Tak.
Nawet jak podają pieniądze, to wolą Uli oddać. Nie wiem, jakoś tak ja jestem, nie wiem, czy napięty bardziej, czy poddenerwowany, zwłaszcza jak się kawy nie napiję. Teraz się napiłem, dlatego tyle gadam. Czas leci, a my siedzimy i czekamy i nic nie wiemy. Koleś, który zaczął to robić, zostawił robotę rozgrzebaną i zniknął, więc strzelamy, że trzeba czekać, nie? I w ogóle...
A najlepsze, że nie pamiętamy, jak on wyglądał i czy on tu jest, czy na pewno go nie ma.
No właśnie, tacy podobni do siebie są, ale wychodzimy z założenia, że jak nas nikt nie woła, no to chyba nie, na razie jeszcze nie skończyli. Nawet nie próbujemy się dogadać, bo nie ma szans, żeby się dogadać. Przynajmniej po angielsku. Dobra, wracamy na kawę. Zobaczymy, co będzie dalej.
Z dobrą godzinę tu już siedzimy, no i nic się nie ruszyło, nic nie robią, nic nam nie powiedzieli, że nie robią. Znaczy nie powiedzieli nam, że się poddają, nie powiedzieli nam, że się nie poddają. Zaraz po prostu wsiądziemy, postaramy się jakoś pojechać z tymi bagażami. Nie wiem tylko po co ten bagażnik odczepili, bo tylko to komplikuje. Zamiast powiedzieć nam, że nie mogą tego zrobić, po prostu rozłożyli nam bagażnik i musimy zrobić go sami. Ja pomału mam dosyć już Wietnamczyków. Ula jest mega pozytywnie jak zwykle nastawiona i wszystko jest spoko. Powiedziałem Uli, żeby się z nimi rozliczała, bo mnie to szlag chyba trafi. Złożyliśmy sobie od nowa mniej więcej taki bagażniczek teraz. Inaczej jest plecak. No co, jedziemy dalej?
No jasne. <laughs> Raczej nie inaczej.
Ula zamówiła kawę i czeka, a ja tymczasem pokażę wam, jakim kosmosem jest Wietnam. Sierpy i młoty i gwiazdy wszelakie. Tutaj jakaś reklama, że tak powiem, brzydko napieprza na cały głos. W ogóle to jest kraj, mam wrażenie, milionów silników. Pewnie w samym Saigonie jest parę milionów skuterów. A cały kraj jest pełen tych pierdzących, za przeproszeniem, skuterów. Spalin, kurzu, bo to taka część Azji, że jest dużo kurzu, tak jak w Kambodży. Hałasu, mnóstwo trąbienia. Zresztą sami popatrzcie. W ogóle fajne patenty są z różnymi dźwiękami i światłami. Każdy sobie wsadza światła i dźwięki takie, jakie chce. Na przykład jeżeli chcesz mieć, nie wiem, jakąś syrenę o takiej takiej melodii, to wrzucasz. Albo jeżeli chcesz mieć światła takie jak policja, to sobie załączasz. Jeżeli kogoś stać, to bogaty, bardziej oświetlony, bardziej widoczny. Nie ma jakichś tam przepisów, które to regulują. Co jest spoko, no to to, że milicja, czy policja, nawet nie wiem jak to się tutaj nazywa, nie zatrzymuje w ogóle białych ludzi. Jest chyba jakaś taka niepisana zasada, że turyści jak przyjeżdżają, to żeby ich tam przesadnie nie kontrolować. Większość ludzi jeździ bez prawa jazdy, bo trzeba robić tłumaczenia na wietnamski, jest to trochę męczące, trudne do zorganizowania. A tam stoi nasz tym razem dobrze zapakowany motorek. Pokażę wam go, jak teraz jest zapakowany i idę na kawkę. A, jeszcze teraz w ogóle jak wjechaliśmy w głąb kontynentu, to się zrobiło tak przyjemnie. Ludzie tak na nas patrzą życzliwie i no nie są jakoś tam znudzeni nami, tak jak na przykład nad morzem, tam w ogóle mają nas gdzieś.
Przyszły 4 kawy.
Tak, z tymi kawami i z liczbami to jest tak, że pokazujesz jeden i na przykład przynoszą dwa, bo później jeszcze raz pokażesz, że jeden i im się wydaje, że to jest dwa. W ogóle Ula zamówiła dwie kawy, przyszły cztery. No i cóż, no robi się trochę późno, mamy jeszcze 2 godziny 15 minut do miejscowości Pleiku i być może nie dojedziemy, a być może dojedziemy, zobaczymy. Na razie jedziemy przed siebie. A Ula wykorzysta każdy moment, żeby ćwiczyć. Pod sklepem RTV wietnamskim, cyk, Ula ćwiczy.
A ty!
<laughs> Typowa buła, wersja wietnamska, bagietki, dodateczki. Można sobie jajko zamówić. Jest to wszędzie. No i oczywiście lemongrass obowiązkowo. Trawa cytrynowa. Ola podpatrzyła, że jem bułę i nie dała rady, też zamówiła.
Ja byłem. No właśnie nie! Zaczęli robić bez zamówienia.
A.
Ja nie chciałam.
Ale wiesz, że ja pomogę.
Tak, liczę na to.
Będzie gotowe.
<laughs> A to co to jest?
To chyba jakieś orzeszki, co?
Nie, to jest mięsne.
Tak, to skwarkowo wygląda.
No, super spicy.
Ola wyluzowana, tutaj pani powącha i tak dalej.
Ba.
A tam pan smaży jajko. A w ogóle ci ludzie tu mieszkają i sobie mają takie stoisko.
Telefon.
Wesoło. Tam jest telewizor. A tam jest pies. O, a tutaj na tym obrazku jest Ula z bagietką.
<laughs>
Ale to, że te bagietki, bo oczywiście dostałem połowę, są pakowane w jakieś kartki z książek, to jest kosmos.
Jeszcze gumką recepturką z pieskiem.
Albo jakieś rachunki i faktury.
I gumeczką z pieskiem.
I recepturka zawsze jest. Czasami wykałaczkę dodają.
I worek foliowy często. A jeszcze dostaliśmy herbatkę.
A, pyszną herbatkę dostaliśmy od pana gospodarza. Bo tak w ogóle to jest tu 17 stopni. Marzniemy po zachodzie słońca bardzo. Także jeździmy w kurtkach, znaczy w takich, o, właśnie.
Ja mam dwie bluzki, bluzę, kurtkę,
A i tak się zdążyłem przeziębić.
buty, skarpetki.
No to tyle z tego wieczoru z miejscowości Pikle. Z miejscowości Pleiku. Tak się złożyło, że telewizor nam się sam włącza, jak się kartę tu włoży, dzięki czemu poznaliśmy trochę wietnamskiego popu.
Nie no, nie mogę.
Co za shit.
No co? A my mamy disco polo. <laughs> No tam przynajmniej jakieś życie jest.